Cześć, z tej strony Oskar Rak. Witam Was w kolejnym tygodniu. Dzisiaj na tym kanale rozpoczynamy naszą przygodę z dronami. Dlatego opowiem Wam o dwudziestu najczęściej popełnianych błędach przez początkujących droniarzy. Zaczynamy! Przygotowałem ten film dla Was, ponieważ wraz z spadającymi cenami dronów pojawiło się ich masę na rynku i praktycznie każdy może sobie na takiego drona pozwolić. Za sprawą premiery Sparka czy Mavica Air na rynku pojawiło się tych dronów po prostu masakrycznie dużo, a tak naprawdę na naszym niebie pojawiło się ich masakrycznie dużo, ponieważ drony poniżej sześciuset gram no, według naszego prawa są po prostu faworyzowane i może nimi latać praktycznie każdy. Sam jestem posiadaczem Mavica Air i wiem, że no, po prostu dron jest teraz na wyciągnięcie ręki. Jeszcze kilka lat temu było to nie do pomyślenia. Po naszym niebie latały głównie no, samoróbki, które zostały zbudowane przez hobbystów, albo mydelniczki, czyli fantomy, które były pierwszej, drugiej generacji. Latało tego po prostu mało, bo były niesamowicie drogie. Jak ktoś miał drona, to było po prostu puch. A dzisiaj wyciągamy z plecaka Mavica Air i siup! I lecimy od razu. To jest naprawdę coś niesamowitego, jak ten rynek poszedł do przodu. Ale z racji tego, że rynek poszedł niesamowicie do przodu, no spadły też ceny. Dzisiaj drona można kupić naprawdę za grosze, więc tych dronów na niebie pojawiło się bardzo dużo. Niestety wiąże to ze sobą niesamowite konsekwencje. No i wiecie, ceny dronów spadają, rośnie ilość dronów, rośnie też ilość osób, które no, są kretynami. Wystarczy spojrzeć na filmiki na YouTubie, jak wyglądają pierwsze starty ludzi, którzy mają swoje drony. Najczęściej wygląda to jeb w ścianę i kończy się przygoda z dronem i trzeba kupić nowego. No wystarczy wpisać na YouTubie Mavic Crash, Spark Crash czy Drone Crash. Naprawdę tych kompilacji jest masakrycznie dużo. No i później tacy ludzie startują dronami przy lotniskach i latają między samolotami, więc no wiecie, no wystarczy wejść na grupę na Facebooku, zobaczyć, jakie tam czasem ludzie zadają pytania. Naprawdę w głowie się to nie mieści. Dlatego właśnie dzisiaj opowiemy sobie o tych dwudziestu najczęstszych błędach przez początkujących droniarzy, no, które są po prostu popełniane. Tym samym mam nadzieję, że te dwadzieścia porad no, poszerzy niektórym perspektywę. Jeżeli ty, oglądający w tej chwili ten film, planujesz kupić sobie drona albo już go masz i nim latasz, naprawdę zobacz ten film do końca, sprawdź, no, których rzeczy tak naprawdę no, Ty to powinieneś wiedzieć, nie? Ale ten film ma Ci po prostu wyedukować w tym e, krótkim czasie, co z tym dronem możesz po prostu robić, ponieważ dron to nie jest zabawka. Numer jeden. Po pierwsze, trzeba przygotować drona do lotu. I nie mam tutaj na myśli przygotowania drona, jak już latamy kilka razy, mam na myśli przygotowanie, jak wyjmujemy go z opakowania. W momencie, kiedy wyjmiesz drona z opakowania, jest on odlepiony różnymi naklejkami. Te naklejki wszystkie trzeba ściągnąć. To nie jest pilot, który ma być w folii i ma się nie zdzierać. Wszystkie naklejki należy oderwać. Po ściągnięciu tych wszystkich naklejek sprawdź dokładnie, czy aby na pewno wszystkie naklejki zostały ściągnięte. Dlaczego tak powtarzam, że te naklejki są takie turboważne? Większość dronów teraz ma już czujniki. Jeżeli te naklejki będą na tych czujnikach, dron będzie po prostu wariował. W momencie, kiedy dron już będzie przygotowany i będziesz chciał go w jakiś sposób odpalić, to się z tym wstrzymaj. Wszystko należy pierw dokładnie naładować. Masz jedną baterię, jedna bateria. Masz trzy baterie, trzy baterie. Nawet jeżeli będziesz latać jedną, naładuj wszystko. Łącznie z kontrolerem, łącznie z komórką, którą będziesz. To się też często zdarza, że ludzie podłączają komórkę, która a, ma dziesięć procent, wydaje mi się, że jeszcze, jeszcze tam sobie polatam. Nie. Wszystko ma być naładowane na sto procent. W momencie, kiedy masz wszystko naładowane, pamiętaj zawsze jeszcze ściągnąć osłonę z gimbala. Zajebiście często popełniany błąd, nie ściąganie osłony gimbala przed włączeniem drona. Musisz to ściągnąć. Jeżeli tego nie ściągniesz, jest możliwość, że uszkodzisz po prostu gimbala. Numer dwa, czyli aktualizacja oprogramowania. Kolejny etap zaraz po wyciągnięciu właśnie tego drona z pudełka. W momencie, kiedy odpalisz już swojego drona, czyli go włączysz, nie będziesz jeszcze latał, tylko go włączysz. Włączysz też komórkę do aparatury, zaktualizuj oprogramowanie. Dlaczego warto aktualizować oprogramowanie? Ponieważ usuwa ono wszelkie błędy, które były w poprzednim oprogramowaniu. Czasem drony wariują, mają jakieś drobne niedociągnięcia. Yy, no, najczęściej są to drony D J I, lubią one mieć na samym początku pewne niedociągnięcia, albo są jakieś po prostu no, no bugi, no to są po prostu bugi, to jest tylko oprogramowanie, piszą je ludzie, więc trzeba mieć świadomość, że zawsze je poprawiają. Dlatego przed wzbiciem się w ogóle w powietrze ściągnij wszystkie aktualizacje, ściągnij, żeby one wszystkie były aktualne. Oczywiście te sterowniki. Numer trzy. Kalibracja I M U i Gyro. Musisz to zrobić. Dlaczego? Jeżeli nie skalibrujesz sobie swoich przyrządów, którymi dron porusza się w odpowiedni sposób, może on po prostu wariować. Drony są przewożone w różnych tak naprawdę warunkach i po drugie zmieniają one kontynent w momencie, kiedy do Ciebie przypłyną. Jest to niesamowicie ważne, ponieważ no, na naszym polskim gruncie mamy całkowicie inne tak naprawdę warunki atmosferyczne, elektromagnetyczne, tak naprawdę jest tych zmiennych cholernie dużo, więc na te przyrządy wpływa bardzo dużo rzeczy, więc należy je po prostu skalibrować. Numer cztery. G P S i Return to Home.
Czyli tak zwany powrót do domu. Jest to kolejny tak naprawdę feature w Twoim dronie, jeżeli go oczywiście masz, bo możesz go nie mieć. I oczywiście też czujnik, a tak naprawdę przyrząd, który pozycjonuje Twojego drona. Jeżeli Twój dron nie złapie tak zwanego fixa, czyli w momencie, kiedy startujesz dronem, nie zapisze on Twojej lokalizacji G P S, będzie miał ustawioną jakąś inną lokalizację, na przykład U S A, to on tam po prostu poleci, jeżeli zgubi zasięg z tobą. Pamiętaj o tym, to jest zajebiście ważne, żeby mieć dodany odpowiednio punkt G P S, skąd startujesz. G P S służy też do utrzymania drona w odpowiednim miejscu, żeby on sobie nie falował, czyli jeżeli wieje wiatr, on sobie będzie mógł kalibrować i będzie się utrzymywał cały czas w jednej lokalizacji, więc ten G P S jest niesamowicie ważny. pięć. Dron to nie zabawka. Pamiętaj o tym, że dron to latająca kosiarka. Kurczę, ile osób korzysta z drona jako z zabawki. A, mamy tutaj drona, możemy kupić na komunie, może sobie dzieciak polatać. Nie. Nawet półkilowy dron może zrobić niesamowitą krzywdę. Jeżeli polecisz takim półkilowym dronem, choćby pięćdziesiąt metrów do góry i spadnie on komuś na głowę, no to pomyśl, co się stanie. To tak jakbyś podrzucił półkilowy kamień do góry i walnąłby cię w łeb. Mam nadzieję, że nie spróbujesz tego i nie polecam tego, ale na pewno trafiłbyś na pogotowie, czy trafiłabyś, więc serio, z dronem nie można obchodzić się jak z zabawką, trzeba być pod tym względem bardzo odpowiedzialnym, ponieważ jest to po prostu latająca kosiarka. Numer sześć. Odpalanie drona w domu, kategoryczny zakaz. Nie wolno odpalać drona w domu. Dlaczego? Nie chodzi o to, że ten dron nagle zacznie nie wiadomo co robić, ale masz małą przestrzeń. Szczególnie jeżeli kupisz drona i od razu go odpakujesz i nie wyjdziesz nim nawet polatać, czyli nie masz kompletnie żadnej praktyki. Odpalisz tego drona w domu, gwarantuję Ci, że go od razu spieprzysz. Dlaczego? Ponieważ dron, który jest w domu, nie ma pozycji G P S najczęściej. Jest to, tak jak mówiłem przed chwilą, latająca kosiarka. Domy najczęściej są dość małe, więc na wysokość ten dron może też od razu polecieć. Nie masz kompletnego, kompletnie żadnego wyczucia, więc rozwalisz telewizor, drona, no i jeszcze może pokiereszujesz jakąś osobę. Więc nie warto odpalać drona w domu. Kategoryczny zakaz odpalania drona w domu. Powtarzam. Punkt siódmy. Nie wiesz, czym są drony i nie wiesz, jak działa twój konkretny dron. Też niesamowicie często jakby powtarzany błąd. W momencie, kiedy odpalamy takiego drona, nie wiemy, jak on się nawet zachowuje. I już zaczynamy tymi drączkami sobie machać. Nie. Drona trzeba się nauczyć. Własnego drona. Trzeba wiedzieć, jaką on ma moc, jak skręca. Tego wszystkiego trzeba się nauczyć. To jest tylko doświadczenie. I kolejna rzecz, dobrze przed tym, jak w ogóle odpalisz tego drona, popatrzeć, jak inni się uczą. Do tego jest świetny YouTube, żeby zobaczyć, jak te drony się zachowują, poczytać trochę, jaką budowę ma dron, jak on działa. Pamiętaj, że latając, ty tak naprawdę latasz w trzech różnych wymiarach. To nie jest tak, że on lata płasko, ty masz jeszcze wysokość. Warto to wiedzieć, więc przed no, odpaleniem pierwszym swojego drona, czy przed jakimiś tam nie wiadomo jakimi ewolucjami, zaznają się z budową swojego drona i w ogóle z jak, jak te drony działają. Numer osiem. Brak znajomości prawa lotniczego. Każde prawo lotnicze w każdym kraju jest inne. W chwili obecnej, czyli jak nagrywam ten film w dwa tysiące osiemnastym roku, oczywiście są prowadzone już rozmowy na temat ujednolicenia tego prawa dotyczącego dronów. Ale w Polsce mamy nasze normalne prawo lotnicze. Jest ono niepodważalne i trzeba się do niego stosować. Większość osób na początku swojej przygody z dronami po prostu łamie to prawo. W momencie, kiedy łamiesz prawo, wiesz, co się dzieje. Zawsze są jakieś konsekwencje. Dlatego zaznają się z prawem lotniczym. Musisz wiedzieć, co to są strefy, wiedzieć, na jakich wysokościach możesz latać, wiedzieć, gdzie możesz latać, bo czasem nie możesz kategorycznie odpalić żadnego drona, szczególnie przy lotniskach. Kurczę, pamiętaj, na pokładzie tego samolotu jest dwieście, trzysta, czterysta osób, a ty latasz jakąś zabawką i stwarzasz zagrożenie. To jest po prostu nieodpowiedzialne. Więc z prawem lotniczym trzeba się kategorycznie zaznajomić i wiedzieć, w których miejscach możesz latać swoją zabawką. Numer dziewięć. Latanie nad ludźmi. Słuchaj, ja wiem, że dron to jest super sprawa i fajnie jest robić zdjęcia ludziom, ale pamiętaj, że na początku nie latamy nad ludźmi. Na pewno nie latamy. Żeby latać nad ludźmi, dobrze by było, żebyś miał uprawnienia. Tak, miał uprawnienia w los albo B W L O S. Dlaczego? Bo wtedy mamy jakieś tam potwierdzenie, że potrafisz latać. W momencie, kiedy nie potrafisz i zaczynasz latać nad ludźmi, jeżeli coś się stanie, jakaś awaryjna sytuacja, możesz po prostu zrobić komuś krzywdę. Ja wiem, że ludzie są praktycznie wszędzie i czasem się no, no nie da, ale jeżeli masz możliwość nie latania nad ludźmi, po prostu nie lataj. Jedna prosta... Jeden prosty wypadek, no czasem może tak naprawdę no, skończyć Twoją karierę z dronami i nie tylko z dronami. Numer dziesięć. Ubezpieczenie od odpowiedzialności cywilnej. Tak, w momencie, kiedy latasz sobie dronem, musisz mieć również O C. Znaczy, musisz. Dobrze by było, żebyś je miał. Jeżeli takim dronem sobie latasz, stracisz nagle w jakiś sposób komunikację z tym dronem. Nie wiem, będą jakieś zakłócenia. I walnie on w jakiś budynek, albo walnie w jakiś samochód. Jeżeli nie masz ubezpieczenia O C, co się stanie? Będziesz musiał płacić z własnej kieszeni. Dlatego ubezpieczenie na drona warto mieć. Zawsze polecam to ubezpieczenie sobie wykupić. Nie jest to drogie, powyżej stu złotych w skali roku. Myślę, że w momencie, kiedy kupujesz drona, stać się na takie ubezpieczenie, więc warto je wykupić. Numer jedenaście. Sprawdzanie warunków pogodowych. Kolejna rzecz, której bardzo często nowicjusze nie robią, czyli nie sprawdzają w ogóle, jakie są warunki pogodowe. Wydaje im się na oko, ok, mogę latać. Nie. Musisz wiedzieć, na ile Twój dron jest w stanie latać przy wietrze. Oczywiście w specyfikacji Twojego drona na pewno będzie informacja, do jakich prędkości wiatru, czyli tych podmuchów, może latać Twój dron.
Trzeba do tego się po prostu stosować. Jest masę aplikacji i na Androida, i na iPhone'a, które pokażą Ci, jaka jest pogoda i czy możesz latać swoim dronem. Co ważne, warunki pogodowe zmieniają się bardzo szybko. Szczególnie ma tutaj y, oczywiście wpływ wysokość. Czasem przy gruncie praktycznie nie wieje, a na pięćdziesięciu metrach już tak wieje, że Twój dron po prostu odleci. I w pewnym momencie naprawdę może tak być, że w momencie, kiedy latasz sobie swoim dronem, on do Ciebie nie wróci. Więc miej świadomość tego, że warunki pogodowe są niesamowicie ważne. Kompletnie inaczej lata się dronem w zimie, kompletnie inaczej w latem, kompletnie inaczej jak jest wietrzna pogoda, a już kompletnie źle i nie powinno się latać, jak pada albo pada śnieg. Świetnym przykładem właśnie warunków pogodowych jest to w momencie, kiedy lecimy z wiatrem. Jeżeli lecimy z wiatrem, dron sobie super leci, ale jeżeli będziesz wracać, a będziesz tak naprawdę drałować swoją baterię do końca, on może nie wrócić. Pod wiatr dron ma problem wrócić, ponieważ musi walczyć jeszcze z wiatrem. Dron leci czterdzieści na godzinę, wiatr wieje dwadzieścia. No sorry, dron nie jest w stanie sobie tego wszystkiego obliczyć, więc zawsze musisz pamiętać, że warunki pogodowe wpływają na to, jak się lata. Numer dwanaście. Zła wysokość Return to Home, czyli tego R T H. Jeżeli sobie latasz swoim dronem, jeżeli stracisz znów połączenie z własnym dronem, ma on ustawione, jeżeli mówimy o dronach, które mają tę funkcję powrotu do domu, e, czyli do punktu startowego, e, z którego startujesz, jest ustawiony punkt, na którym on ma, do którego on ma wrócić i wysokość, na jakiej on ma wracać. Jeżeli startujesz z miejsca, które jest no, na wysokości zero i masz wokół siebie drzewa, które mają do tam, nie wiem, dwudziestu metrów, czy jakieś bloki, czy jakiekolwiek inne przeszkody. Jeżeli ten R T H masz ustawiony na dziesięć metrów, twój dron po prostu może zahaczyć o drzewo i spaść. Więc przed startem swojego drona warto ustawić wysokość tego Return to Home na odpowiednią wysokość, czyli najwyższej przeszkody, którą masz tak naprawdę w pobliżu. Numer trzynaście. Poleganie na wbudowanych funkcjach autonomicznych drona. To też jest kolejny bardzo ciekawy temat. W momencie, kiedy odpalasz swojego drona, pierwszy, trzeci, dziesiąty raz, nie potrafisz jeszcze do końca latać, bardzo chętnie używamy tych autonomicznych funkcji. One są oczywiście bardzo fajne. Mamy bumerangi, mamy drony, mamy tego niesamowicie dużo, szczególnie w dronach D J I. W momencie, kiedy my sobie taki bumerang, czy jakąś inną, e, hele-, helixa, czy cokolwiek sobie odpalimy, dron oczywiście leci z automatu. Nie musimy nic kompletnie robić. Ale pamiętaj, że te programy, które są wbudowane w tym, e, dronie, one nie wykryją przeszkody. Nawet jeżeli są czujniki. Drony nie mają czujników praktycznie z każdej strony. Nie każdy dron ma. Nawet nowy Mavic, y, Mavic Pro dwa Nie ma tych czujników trzysta sześćdziesiąt. Jest jakby klauzula taka, że halo, ten dron może w coś pierdzielnąć. Więc w momencie, kiedy włączasz sobie takie autonomiczne tryby, pamiętaj o tym, żeby patrzeć, gdzie ten dron leci, a nie odkładać aparaturę i błyszczeć pięknie, o, żeby się ładnie wypozować. Nie, nie zawsze można to zrobić. Numer czternaście, czyli latanie dronem poza zasięgiem swojego wzroku. Słuchaj, jeżeli chcesz latać swoim dronem, lataj tym dronem blisko. Według polskiego prawa nie możesz latać w ogóle poza własnym wzrokiem. Musisz widzieć drona. Oczywiście, jeżeli masz odpowiednie uprawnienia, możesz, ale prawdopodobnie takich uprawnień nie masz, więc miej tego drona w zasięgu wzroku. Nie trać swojego drona z oczu. Jeżeli wysiądzie ci telefon, cokolwiek się stanie, musisz wiedzieć, gdzie ten dron jest i w jaki sposób sprowadzić go do siebie, więc dronem możesz latać tylko w zasięgu swojego wzroku. Numer piętnaście. Drałowanie swoich baterii do samego końca. Słuchaj, jeżeli latasz swoim dronem, w większości dronów masz pokazany czas powrotu do domu i kiedy musisz wrócić, dron ci jeszcze w ogóle będzie pikał i w ogóle zacznie sam wracać. Okej, można tak zrobić, tylko przed chwilą powiedziałem, że mamy różne warunki pogodowe. Jeżeli te warunki będą niesprzyjające, prawdopodobnie twój dron może nie wrócić, ponieważ będzie leciał pod wiatr. Ja polecam, żeby tą baterię gdzieś tam do tych dwudziestu pięciu procent, do trzydziestu procent gdzieś tam sobie zużyć i już wracać i już lądować. Dlaczego? Bo to jest tylko technologia. Może się coś źle obliczyć, może się coś z baterią stać i nagle z tych trzydziestu procent zrobić się dwa i dron w pewnym momencie spadnie. Więc nie wykańczaj swoich baterii do końca. Numer szesnaście. Włączanie trybu sportowego. Kurczę, ja wiem, że bardzo kusi włączyć ten tryb sportowy i sprawdzić, co ta twoja maszyna potrafi. Ale w momencie, kiedy nie potrafisz latać jeszcze swoim dronem, włączysz taki tryb sport, dron staje się bardzo niestabilny, naprawdę. Ja wiem, że się wydaje, że to łatwo sobie ogarnąć, no ale nie całkiem. Przy, na przykład w Mavicu Air, w momencie, kiedy włączysz tryb sport, czujniki w ogóle nie działają, więc one cię nawet nie ochronią w momencie, kiedy polegasz na tych czujnikach. Pęk i nie mamy drona, więc tryb sport zachowaj sobie na pewno na otwartą przestrzeń i w momencie, kiedy już trochę poznasz swojego drona, no i po prostu polatasz. Numer siedemnaście. Nie polegaj na czujnikach drona. Ja wiem, że kusi poleganie na tych czujnikach i że one mogą wykryć przeszkody i że ten dron się nie rozbije. Fajnie. Ale te czujniki nie są z każdej strony tego drona. Ok, Mavic dwa yy, ma już te czujniki, mówię o Pro, ma te czujniki praktycznie z każdej strony, ale one też nie działają zawsze. Czujnik się może po prostu pomylić, więc nie polegaj na tych czujnikach zawsze, bądź po prostu rozsądny. Numer osiemnaście. Korzystanie z aplikacji DroneRadar i zgłaszanie swojego lotu. Słuchaj, w momencie kiedy latasz w konkretnych strefach, warto zgłaszać swój lot. To po pierwsze, a po drugie wiedzieć, w jakiej strefie jesteś. To jest to, co mówiłem na początku. No, latanie zobowiązuje Cię do znajomości prawa lotniczego i do stref. Jeżeli latasz swoim dronem, musisz wiedzieć, w jakiej jesteś strefie, jakie są ograniczenia. Więc polecam ściągnąć aplikację DroneRadar, zapoznać się z nią i jak to wszystko działa. Numer dziewiętnaście. Startowanie z głupich miejsc. Ja obiecuję, że to już jest praktycznie końcówka, został nam jeszcze jeden punkt. Ja wiem, że to jest trochę głupie, ale Słuchaj, w momencie, kiedy startujesz z miejsc, z których no nie do końca jesteś w stanie później wrócić, no to pomyśl, co się dzieje. W momencie, kiedy ten dron straci komunikację z tobą, więc może się okazać, że twój dron zacznie lądować na dachu albo zacznie lądować w wodzie, więc pamiętaj, że musisz startować z miejsc, w których jest konkretna, otwarta przestrzeń. Jeżeli startujesz z ręki, musisz brać to pod uwagę, że dron może po prostu nie wrócić. Punkt dwudziesty. Nie pożyczaj drona. Wracam do punktu z zabawką, bo trzeba to jednak zaznaczyć. Słuchaj, nie pożyczaj drona nikomu, żeby ktoś tam sobie polatał. Jeżeli ktoś chce polatać dronem, ja zawsze polecam kupić jakiegoś zabawkowego małego drona, yy, nie wiem, za sto złotych, którym rzeczywiście jak walniesz w ścianę, to nic się nie stanie, nawet jak kogoś zahaczysz, to się nic nie stanie. No chyba że trochę włosów wykręci. Ale nie pożyczaj drona obcym osobom, że a, ktoś tam sobie polata. Naprawdę, to jest droga do nieszczęścia, więc pamiętaj o tym, w momencie, kiedy ty jesteś pilotem drona, to ty za niego odpowiadasz i nie możesz go nikomu pożyczać. No i to tyle. To dwadzieścia najczęściej popełnianych błędów przez początkujących droniarzy. Mam nadzieję, że żaden z tych błędów ci się nie przydarzył, a nawet jeżeli ci się przydarzył, no to będzie rachunek sumienia i już nie będziesz go po prostu popełniać. Wyślij ten filmik komuś, kto popełnia takie błędy, albo ma problem z dronowaniem, albo planuje kupić drona. Do zobaczenia za tydzień. Cześć!